Ty masz cienko.
Dzień dobry, witamy na sesji otwarcia ofert w postępowaniu w trybie przetargu nieograniczonego pod nazwą Pełnienie funkcji inspektora nadzoru budowlanego przy realizacji inwestycji budowa świetlicy wiejskiej w standardzie pasywnym w miejscowości Ojrzanów, gmina Ujazd. Zamawiający w postępowaniu dopuścił dwie formy składania ofert: formę elektroniczną i formę pisemną. W postępowaniu wpłynęły trzy oferty. Jedna w formie elektronicznej i dwie w formie pisemnej. Na początku zamawiający podaje kwotę, jaką ma przeznaczoną w budżecie. Jest to dwadzieścia pięć tysięcy złotych. W postępowaniu wpłynęły trzy oferty. Pierwsza oferta w formie elektronicznej złożona siedemnastego kwietnia o godzinie ósmej szesnaście. Zamawiający dokonał odszyfrowania oferty. Oferta złożona przez konsorcjum firm Lider Kontner Inżynieria Krzysztof Kacprzyk, ulica Okulickiego siedemnaście A łamane przez trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa dwieście Częstochowa. Uczestnik Kabis Spółka z o o, ulica Bialska szesnaście, czterdzieści dwa dwieście Częstochowa. Wykonawca oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za łączną cenę ryczałtową brutto trzydzieści pięć tysięcy czterysta dwadzieścia cztery tysiące.
Nadzór budowlany. Nadzór rozbudowa Szpitala Miejskiego w Zabrzu, przebudowa budynku na potrzeby Centrum Integracji Społecznej w Bytomiu, przebudowa i rozbudowa Centrum Handlowego Selgros w Bytomiu. To jest inspektor nadzoru w specjalności instalacyjnej w zakresie sieci, instalacji urządzeń wodociągowych, cieplnych, wentylacyjnych, gazowych. Oferta numer dwa złożona siedemnastego kwietnia o godzinie ósmej pięćdziesiąt przez Konsil Mateusz Chmielewski, Nowy Glinnik pięć, dziewięćdziesiąt siedem dwieście siedemnaście Lubochnia. Wykonawca oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za łączną cenę ryczałtową brutto dwadzieścia sześć tysięcy czterysta czterdzieści pięć złotych. Doświadczenie osób. Inspektor nadzoru w specjalności instalacyjnej, sanitarnej. Przebudowa kamienicy zlokalizowana przy ulicy Limanowskiego od szóstego lutego dwa tysiące piętnastego do dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące piętnastego. Nadzór dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące piętnastego do trzydziestego października dwa tysiące szesnastego. Budowa budynku mieszkalnego, osiedle Marmurowe w Łodzi. Nadzór czternastego wrzesień dwa tysiące szesnastego do dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego. Trzecie. Budowa przedszkola w Lubochni. Nadzór od dwunastego marca dwa tysiące osiemnastego do chwili obecnej. Oferta numer trzy złożona siedemnastego kwietnia o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć przez Agra, firma Radosław Maciak, Doradztwo Projekty Nadzory, ulica Kopernika sześćdziesiąt cztery A, łamane na dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięćset pięćdziesiąt trzy Łódź. Wykonawca oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za łączną cenę ryczałtową brutto trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych. Doświadczenie osób. Doświadczenie według dodatkowego wykazu czterdzieści dwa miesiące. Informacja z otwarcia ofert zostanie opublikowana na stronie zamawiającego. Przypominamy o, złożenia, o złożeniu oświadczenia o grupie kapitałowej. Dziękujemy.